1 października odbyła się uroczysta immatrykulacja studentów pierwszego roku, na której to ci studenci zostali oficjalnie włączeni w poczet społeczności akademickiej. A my dzisiaj zapytamy się ich, jak nastroje po immatrykulacji i jakie mają plany na ten rok akademicki.
Rozpoczynamy nowy rok akademicki w trybie hybrydowym. Część zajęć będzie realizowana stacjonarnie, zwłaszcza te zajęcia dla studentów pierwszego roku, tak ażeby mogli wejść w pełni, poznać mury uczelni, poznać swoich nauczycieli i przyszłych mistrzów, a jednocześnie część zajęć tam, gdzie są lata liczne albo gdzie są takie możliwości albo wymogi formalne, będzie realizowana w trybie zdalnym. Myślę, że każdy wybór związany z uczelnią, z Uniwersytetem Marii Curie-Skłodowskiej jest dobrym wyborem. Rzecz najważniejsza to wybór według swoich zainteresowań, według swoich pasji, z możliwością ich realizacji.
Jakie mam plany? Mam w planie dostać się na jak najwięcej zajęć takich dodatkowych. Mam też nadzieję, że uda mi się dołączyć do Radia Centrum, bo no, myślę, że to byłoby naprawdę coś ciekawego, na pewno jakieś doświadczenie.
Okej, fajnie.
No na pewno chciałabym zbierać jak najwięcej doświadczeń, no i wiadomo, uczyć się <laughs> jak najlepiej, dobre oceny dostawać.
Przeżyć ten rok tak solidnie. Nauczyć się czegoś nowego, ale też pobyć studentem.
Przetrwać i jakoś, nie wiem, poradzić sobie mniej więcej z ogarnięciem tego wszystkiego.
Na chillku. Spokojnie sobie przyszedłem, nic nie wiem, co się dzieje.
Planujecie jakąś integrację niedługo?
Tak, nawet dziś.
Dzisiaj? I co będziecie robić?
Dzisiaj. No nie mogę zdradzić.
Nie do końca. Dzisiaj wieczorem mamy się spotkać.
Czyli macie integrację.
Tak.
Czyli nie wiesz, kiedy planujecie jakąś imprezę integracyjną?
Absolutnie nie wiem, aczkolwiek jestem otwarta na propozycje. <laughs> Także jak się uda, to na pewno zajrzę.
W roku akademickim 2021-2022 naukę na pierwszym roku studiów rozpoczęło ponad 7100 studentów, w tym około 650 obcokrajowców. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, Michał Częstochowski.